Dzień dobry Państwu. Było już o naszych wystawach, było o warsztatach w plenerze, a teraz opowiem o takiej rzeczy, którą robimy już chyba trzeci właśnie rok. To są mianowicie spotkania online na platformie Zoom. Teraz mamy kolejny rok akademicki przed sobą i nazywamy te nasze spotkania pracownią otwartą. I na czym to polega? W zasadzie może zgłosić się każdy. Są różnego rodzaju ćwiczenia malarskie do wykonania, ale ja wziąłem system, który sprawdza się na Akademii Sztuk Pięknych. Student pierwszego roku zjawia się w pracowni malarskiej jakiegoś profesora, gdzie w jednym pomieszczeniu są studenci od pierwszego do piątego roku i malują tą samą martwą naturę. Ale wymagania są inne od studenta pierwszego roku, inne są wymagania od studenta, który jest na trzecim albo na piątym roku. Owszem, profesor, asystent robi uwagi, robi korekty, ale studenci również czerpią z przebywania ze starszymi kolegami. Oni się nawzajem inspirują. Student pierwszego roku obserwuje, jak ten student z trzeciego roku interpretuje martwą naturę, jak ją obserwuje, jak do tego podchodzi. I właśnie ten sposób wykorzystujemy na tej naszej platformie Zoom, bo pojawiają się bardzo różni ludzie. I zajęcia wyglądają w ten sposób, że jest cykl ćwiczeń, każdy to wykonuje, ale każdy jest na różnym etapie tego twórczego zaawansowania. Nie wiem, czy się dobrze wyrażam, ale wiecie Państwo, o co chodzi. W każdym razie zajęcia wyglądają w ten sposób, że najpierw dostaję mailem zdjęcia prac, zdjęcia ćwiczeń, które uczestnicy wykonują. Prezentuję to po kolei, omawiam. Potem jest dyskusja, bo każdy uczestnik tych spotkań ma prawo zabrać głos. Myślę sobie, że bardzo wzbogaca świadomość. Bo tak na zakończenie powiem jedną rzecz, która mnie ostatnio ucieszyła. Jeden z uczestników kursu malarstwa abstrakcyjnego powiedział: wiesz co, Jarek, ja myślałem cały czas, że malarstwo abstrakcyjne to polega na tym, że tutaj położę jakąś plamę, tu fajnie wygląda, a nagle się okazuje, że to zupełnie o co innego chodzi. Jak jesteście ciekawi, o co chodzi, to bardzo serdecznie zapraszam.